Generalnie w zamku możemy przyjąć około 300 tysięcy ludzi w roku, natomiast <laughs> na koncertach, a to są historycznie koncerty kameralne, sale, którymi dysponujemy, do 120 do 130 osób. A zapraszamy na każdy z tych czterech koncertów. Na dzisiaj już mogę powiedzieć, że na ten pierwszy koncert w zasadzie zostały jakieś pojedyncze ostatnie bilety. Natomiast na wszystkie kolejne zapraszam do zakupu wejściówek. Jak mogę, dwa zdania również chciałem powiedzieć na temat samej idei tego festiwalu i tego, jakie on ma znaczenie dla zamku i dla całego zespołu parkowo-pałacowego, bo są wydarzenia, które są nierozerwalnie związane z pewnymi miejscami i jak Państwo zauważyliście, mniej lub bardziej, mam nadzieję, w ostatnich latach myśmy nieco przemodelowali sposób funkcjonowania zamku w Mosznej i no nieco inaczej ułożyliśmy hierarchię jakby i naciski na to, co się tam dzieje. To jest przede wszystkim atrakcja turystyczna, to jest przede wszystkim miejsce promocji samego zamku, ale również województwa opolskiego i regionu. Natomiast miejsce na muzyczne święto kwitnących azalii w tym zamku musi być i nie wyobrażam sobie, aby nie zachować tej najdłużej trwającej cyklicznej imprezy, czy najdłużej cyklicznie trwającego festiwalu muzyki klasycznej w województwie opolskim. I muszę się przyłączyć do podziękowań dla samorządu województwa opolskiego, dla pana marszałka, na ręce pana marszałka Kubalańca te podziękowania składam i pani dyrektor Kamińskiej, bo ciężko jest w realiach funkcjonowania, bym powiedział, biznesowego, komercyjnego organizować wydarzenia muzyczne. To zawsze są wydarzenia, które wymagają wsparcia instytucji publicznej i dziękujemy serdecznie, że właściciel zamku cały czas jest również z tym świętem muzyki na zamku w Mosznej. Dziękuję serdecznie.